Siemanko, witam Was z Wodnego Eldorado. Mamy wtorek, dzisiaj jest drugi dzień lipca. Przyjechałem sobie tak, no byłem za 5 szósta tutaj na łowisku. Byłem pierwszy. Jestem dzisiaj sam, nie ma Daniela ze mną. Generalnie, o! Pociągnięcie szczytówki dwukrotne. Niestety pusto. Mam są dwie wędeczki. Dwa razy na metodę. Ale nie wiem, czy jak słońce nie wyjdzie, to nie pobawi się trochę pellet wagglerem. To jeszcze zobaczymy. Przy okazji moje zestawy. Jeden Preston, drugi Mikado. Nic nadzwyczajnego, jakiś pelecik na końcu. Na łowisku jest jeszcze ze mną jedna osoba. Podobno ryba bardzo słabo bierze. W takie załamania pogody. Wczoraj była burza w Radomiu i w okolicach, generalnie w wielu rejonach w Polsce. I Ken podobno świetnie ryba brała w taki upał, 35 stopni. W takie, no już średnio chcę. No ale zobaczymy. Większe wyzwanie będzie, żeby coś złowić. Moja zanęta. Z bliska ją na pewno widzicie. Jest to głównie pellet. Pellet tam jest Aller, Code Red i pellet Delta Bites. To jest taki bardziej granulat waniliowy chyba. Nie wiem, bo dostałem go gratis. Bardzo, bardzo słodki. Też zapachowo się mocno przebija. Do tego jest trochę zanęty z Sonu Baitsa, a dokładnie tej słodkiej Sweet Fish Meal. Zarzucamy sobie clips. Ok. Tutaj mam całe centrum dowodzenia. Przy okazji nęcę alerkiem, jedenastką i klasycznym peletem szóstką. Ta szóstka niestety nie dolatuje jakoś daleko, więc głównie nęcę alerkiem, bo jest większy i też generalnie dobrze się sprawdza, jest lato. I to takie bardzo gorące lato. Myślę, że nie ma problemu z nęceniem nim. Wiadomo, on jest bardzo sycący, ale ma świetny zapach rybi przede wszystkim i jest skuteczny. Jak na razie na włosie mam Mangersa.
Już tylko tyle mi zostało. W tym sezonie nic nie kupowałem z przynęt, to są wszystko stare przynęty, około 2 lat. Mają wszystkie. Tutaj wiadomo, jedna z lepszych przynęt, jakie mam. Z takich szlagierów, no nie mam Marosa niestety. Co jeszcze? A i na włosie mam Bloodworma. Też już niewiele mi go zostało. Też spoko przynęta. Tak to będę kombinował. Pamiętam ostatnio, jak tu byłem, to dobrze sprawdzał się Drennan Dumbbells. Oj, przepraszam, to nie jest Drennan, tylko Lorpio. Chyba już nieprodukowane przynęty. Bardzo fajne. Sztucznie kokosem pachnące. Nawet bardzo sztucznie. Ale dobry kolor i sprawdzają się, więc mogą mi śmierdzieć kupą, tak szczerze. No, pod pana nogami, który siedzi naprzeciwko, rzucił się prawdopodobnie karp. No nic, czekam na jakąś rybkę, na pewno ją zobaczycie. Mam dzisiaj statyw ze sobą, więc nie będzie problemu, myślę, że z pokazaniem. Mam matę, o ile tylko uda się coś złowić. Podobno przy takich załamaniach pogody 3 sztuki to jest świetny wynik na takie pół dnia łowienia, taka 6, 12, coś w ten deseń. No trochę mnie to zniechęciło, no ale zobaczymy. Cały czas tutaj będę nęcił, nie jakby coś większego wpadło, ale generalnie przyjechałem tu pobawić się z rybą. Czekamy na rybkę. Melduję się na Wodnym Eldorado. Siemanko. I po długich staraniach jest i pierwsze branie na lorpio. Nie, przepraszam, na sonu, truskawkę. W międzyczasie zmieniłem drugi zestaw, bawię się pellet wagglerem. Na pellet wagglera na razie nic, no ale bawię się dopiero 10 minut. No i na metodę pierwszy. Nieduży co prawda, ale nic się nie dzieje na całym łowisku. 4 osoby są. Wchodzi mi tutaj w takie paliki. <clears throat> Przepraszam za głos, jestem trochę chory. O, muszę wstać. O. Wyszedł. Wędeczkę z pellet wagglera weźmiemy tutaj.
Branie oczywiście na garbolino. Jak żeby inaczej. Na razie kołowrotek dobrze działa. Przesmarowałem go znów. Pellet do pellet waglera. Jest już blisko. Nieduży, malutki. O, jest. Mamy go. Ładnie ubarwiony. Z 1,5 kilo. No może 2. Dobra, leci do wody. Jest i druga na metodę. W międzyczasie już przestałem łowić na pellet waglera. Już mi się odechciało, nic się nie działo. Miałem jedno branie, ale pellet, zrzucił mi pellet i po spławiczku, znaczy po braniu niestety. To ja dzisiaj matę biorę, wszystko, żeby te ryby ładnie prezentować, a to biorą takie knypki jeszcze tak słabo. Taka sama wielkość raczej też tam ze 2 kg. Ta. O. Jest knypek. Ale się rzuca. O, zimna woda. Jak na takie upały, które były, to zimna. O. To już się wypiął w podbieraku. Zaraz wezmę tylko podajnik. Tu jest podajnik Prestona. Na ananasa. O. Nieduży, ale za to ładny. Wypuszczamy. No, kolega idzie do wody.
Podbierak mi się odkręca. Proszę. Jest i następne branie na metodę. Zaczęło tutaj brać trochę ze środka, może dlatego, że cały czas wcześniej nęciłem tam na pellet waglera i mimo wszystko ściągnąłem tą rybę. Ten może być troszeczkę większy niż tamte. Bynajmniej mam taką nadzieję. Walczy trochę spokojniej, więc na razie nie jest źle. Trzecie branie i może trzecia ryba. Naprzeciwko pan jedno branie miał, ale nic nie wyjął. Po lewo dwóch siedzi, ale tamto oni już na koszyczki zwykłe, tam chyba kukurydza widzę, czy coś leci do wody. No nic się tam nie dzieje generalnie. <clears throat> Więc nie jest źle. Ale ryba chodzi. O, chyba niestety. No nawet chyba nie wiem, czy tego nie słyszycie. No, taki sam niestety. Nic nadzwyczajnego. Chyba z powrotem tamtą wędkę zmienię na metodę. Tam mam teraz pierwszy raz łowię pellet cage feeder, czyli koszyk. Przypon z włosem 30 cm i do koszyczka ląduje pellet 6 mm. O, zobaczcie. Dzisiaj dumbbellsy zdecydowanie robią robotę. Ale nie duże, zawsze te karpie na wódce takie 3-4 kilo brały, a teraz takie dwójeczki. No mówię, nic się nie dzieje. Nic, ląduje do wody. Poszedł. Pokażę wam mój drugi zestaw. Drugi zarzut. Wcześniej na to nie łowiłem. Kiedyś oglądałem filmik Daiwy na YouTubie, gdzie podpatrzyłem ten sposób. To jest sposób pellet cage feeder.
Który cechuje to, że jest zwykły koszyczek klasyczny, to jest koszyczek Prestona inline, przypon 30 cm około. Tutaj jest akurat zwykły krętlik, więc jest to wszystko przelotowo. I co? Na włosie pellet 6 mm jasny, gdzie ten sam pellet jest też w koszyku. Zobaczcie, myślę, że fajnie to widać. I zablokowany jest zanętą. Powinien być zablokowany peletami mniejszymi, takimi nie mam. Teraz zobaczymy, jeszcze wykonam może dwa rzuty tym, jeżeli nic się nie złowi. Przejdę dalej, przejdę znów na metodę, która wcześniej tutaj była. No nic, leci na wodę. I opłaca się kombinować. Pellet cage feeda, jak to mówią Anglicy. Piękne branie. Czuć, że większa rybka. Zarzucone tam w sumie pod domek. Tak to się chyba to miejsce tutaj nazywa. Czwarte branie dzisiaj. Zobaczymy. A już miałem niedługo zmieniać na metodę. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie idzie fajnie. Nie poszedł jakoś tutaj w bok, bo wtedy miałbym problem. Tu jest taka, nie wiem jak to nazwać, no o, poszedł w tą. No brzeg jest tak zrobiony tak trójkątnie i mógłbym mieć problem z wyholowaniem tej ryby. Proszę bardzo, ale poleciała zupełnie w drugą. Teraz ją holuję z tamtej. Metoda na razie ucichła. O, mały. Niestety mały. Wydawało mi się, będzie większy. Wszystko to przedszkole. Takie koło 2 kg. Ale fajnie, że nowa metoda poskutkowała. Cieszę się. O, pięknie. Może od razu z koszyczkiem. Ok. Tworzymy kabłąk. I weźmiemy tutaj kolegę. Ok. No może większy, ale to taki ledwo co, że tak powiem. O, tu się coś na szczytówce zablokowało. O, jest.
Koszyczek. On się zaplątał. O, jest. Pelet jeszcze mu wisi. Zaraz go wypniemy. O. Zobaczcie, takie wszystkie czarnulki. <coughs> Ładnie się nastroszył. No, leci. Pięknie, od razu. Na dzisiaj to już koniec. Krótki film, krótka zasiadka, 6-godzinna. Mamy już po 12, zaczynam się pakować. Myślę, że jeszcze wpadam tutaj w czwartek. Zbieram się. 5 tam chyba rybek złowione. Ze dwie spięte, niestety. Ale i tak złowiłem najwięcej na całym łowisku. Co jeszcze? Zrobiło się już ciepło, więc zmykam do domu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama, Fishing Show TV, na inne media społecznościowe. Trzymajcie się, cześć!